Nami Zbyszek Bartman, o, Przegląd Sportowy szaleje.
Przegląd sportowy szaleje.
Dzień dobry.
Świeżo jesteśmy po nagraniu programu Polska dwa tysiące czternaście.
W takim razie dobry wieczór.
Dobry wieczór. Zbyszek, w programie zrobiłeś mały striptease. Bardzo mały, po prostu zdjąłeś bluzę, którą tu i pokazałeś pod spodem koszulkę i jakby pierwszy raz publicznie mówiąc o tym, że w kolejnym sezonie ligowym zagrasz w Jastrzębskim Węglu. Jastrzębskim Węglu, w którym no już grałeś. Powiedz proszę tak najkrócej, w żołnierskich słowach, dlaczego zdecydowałeś się wrócić do Jastrzębia i wrócić do Plus Ligi, do Polski?
Dlaczego zdecydowałem się wrócić do Jastrzębia? Przede wszystkim dlatego, że mam same dobre wspomnienia z Jastrzębia i e, bardzo z wielkim bólem serca opuszczałem ten klub. E, I bardzo się cieszę, że mogłem do niego wrócić, to po pierwsze. Druga sprawa jest też taka, że e, bądź co bądź mam bardzo komfortową sytuację e, z możliwością powrotu na pozycję przyjmującego, bo myślę, że tak komfortowej sytuacji to nawet nie marzyło o niej, żeby móc grać w tak dobrym klubie, który nie dość, że występuje w bardzo dobrej lidze, to jeszcze będzie grał w europejskich pucharach, w Lidze Mistrzów i do tego będzie miał bardzo dobry skład sportowo i szkoleniowy. Także no mówię, no, sytuacja wręcz optymalna. Bardzo się z tego powodu cieszę. Do, trzeba też dodać, że klub stabilny finansowo, co też e, niestety w dzisiejszych czasach nie jest sprawą oczywistą.
Pamiętam, że jedno z pytań, które cię zawsze najbardziej podgrzewało, jak, jak my dziennikarze pytaliśmy, bo każdy się lubował w wyliczance, ile to klubów już zwiedziłeś, że w jednym sezonie zawsze zmieniasz klub, co, co też było jakimś tam sugerowaniem, że w jednym miejscu nie wytrzymujesz, czy nie wiem, ktoś to nie wytrzymuje. Okazuje się, że Jastrzębski Węgiel po pierwsze opuściłeś nie dlatego, że, że miałeś dosyć, tylko pamiętamy wszyscy, zostałeś atakującym, poprosiłeś klub o to, żeby cię klub zwolnił, bo, bo tam był już Michał Łasko i nie było sensu, żebyś był rezerwowym lub nie wiem, czekał na swoją szansę, no i wracasz do tego samego.
No tu inna kwestia, że no, klub raczej też nie, nie byłaby to komfortowa sytuacja dla klubu, żeby utrzymywać dwóch takich atakujących, tak, którzy...
No. A no tak. No więc właśnie, dogadaliście się i wracasz do Jastrzębia, więc jakby e, dzisiaj kończymy pytanie Zbyszka, dlaczego zawsze jest w innym klubie, bo wracasz do tego samego środowiska, do tych samych ludzi prawie. Oczywiście drużyna się zmieniła, ale to, to pokazuje...
Chociaż są też zawodnicy, z którymi grałem.
No właśnie, więc to pokazuje, że nie ma reguły, że co roku będziesz w zupełnie innym miejscu i w zupełnie, nie wiem, innej lidze, innym klubie.
Nie, no to już jest, że tak powiem, któryś z powrotów, no bo grałem też dwukrotnie w Politechnice, raz jeszcze, że tak powiem, w wieku szczeniackim, bo miałem szesnaście lat, później wróciłem do Politechniki również z Włoch, również z Włoch, także ja się, tak jak wcześniej podkreśliłem, robi się nudno, ale bardzo się cieszę z tego transferu, właśnie z tej sytuacji, że miał taką komfortową e, możliwość. Oczywiście nie znaczy to, że, że będę głaskany po głowie i będę mógł sobie e, że tak powiem, robić poligon doświadczalny na boisku. Nie, w żadnym wypadku to jest też dla mnie bardzo duże wyzwanie, dla mnie osobiście, żeby wrócić po tych dwóch sezony, sezonach na ataku, na przyjęcie, bo muszę, muszę poćwiczyć ten element i poświęcić na to na pewno dużo więcej czasu niż moi koledzy, którzy będą występować na tej pozycji. No i co? Na pewno, na pewno jest wiele w klubów, bo również z, z Rzeszowa mam bardzo miłe wspomnienia i myślę, że, że, że Rzeszów też najgorzej mnie nie wspomina. Więc opinia taka, że ja palę za sobą mosty albo że odchodzę skądś, ponieważ nie, nie mogę wytrzymać albo ze mną nie idzie wytrzymać, myślę, że, że, że jest błędna.
No Zbyszek, jeszcze jedna rzecz, która się ciśnie na usta. Nie żałujesz tego, że, że teraz nie będziesz atakującym? Czy rzeczywiście, ja pamiętam, jak pojawiła się ta informacja, że, że po rozmowie z trenerem Anastazim będziesz atakującym w reprezentacji Polski, to dla ciebie był, był jakiś wybór, bo musiałeś się zgodzić na przewrócenie swojego takiego siatkarskiego życia do góry nogami. Bo teraz nie jakby nie przewracasz do góry nogami, tylko wracasz do korzeni. Czy ty się jednak czujesz bardziej jako ten, który przyjmuje i atakuje, czy ten dwuletni, czy trzyletni tak naprawdę, trzyletnie małżeństwo z pozycją atakującego no, się dla ciebie kończy? Jak się z tym czujesz?
Ja przede wszystkim czuję się jako siatkarz, także ja to mówiłem dwa lata ponad temu, jak przestawiał mnie Anastasi na atak, że ja staram się dać jak najwięcej dla zespołu i grać na tej pozycji, od której wymaga dla mnie, którą wymaga ode mnie trener. Jeżeli trener stwierdza, że lepiej jest grać na, na, dla, w tym momencie dla zespołu lepiej będzie, że będę grał na ataku, no to pochyliłem się nad tym. Poświęciłem ponad dwa lata na to, poświęciłem wiele rzeczy dla tej, dla tej pozycji. No a teraz jest taka sytuacja, że, że mogę znowu grać na przyjęciu. Niestety, znaczy stety, niestety jest to pewien krok w tył dla mnie, jeżeli chodzi o, bo straciłem dwa lata nie grania na tej pozycji, ale no nieraz trzeba zrobić krok w tył, żeby później zrobić dwa naprzód. Ja zdawałem sobie od początku sprawę, że pozycja atakującego no nie będzie pozycją, którą ja będę mógł grać do końca swojej kariery. Z takiej po prostu błahej sprawy, jaką jest to, że w siatkówce w tym momencie coraz więcej pojawia się atakujących, którzy mają grubo powyżej dwa i dwa metry pięć centymetrów, dwa metry dziesięć centymetrów. I to są zawodnicy, którzy na tej pozycji no, robią największą furorę. Ja, tak, ja niestety tyle wzrostu nie mam. Na razie póki skaczę, póki jestem silny fizycznie, no to jakoś sobie z nimi daję radę i mogę z nimi rywalizować, ale, ale nie wiadomo, co będzie za pięć sześć lat, kiedy będę już no, jednym ze starszych zawodników i nie będę już tak wysoko skakał i może już nie będę sobie tak z nimi dobrze radził. Wiadomo, że, że dochodzi do tego doświadczenie zebrane i tak dalej, ale, ale no, umówmy się szczerze, że, że fizycznie też trzeba się dobrze prezentować.
Ostatnia rzecz, Zbyszku.
W tym sezonie selekcjoner reprezentacji Polski Stefan Antiga nie znalazł miejsca w kadrze dla atakującego Zbyszka Bartmana. No ale nie wiemy, co będzie za rok, to jest przyszłość, może znajdzie miejsce za rok dla przyjmującego Zbyszka Bartmana, bo to będzie już zupełnie inny zawodnik.
No to pytanie do trenera Antigi, myślę, że to nawet nie jest pytanie na teraz, bo on ma ważniejsze sprawy niż zastanawianie się nad Zbigniewem Bartmanem. Przygotowuje się do Mistrzostw Świata i to jest teraz cel nadrzędny i dla niego najważniejszy. A to, co będzie za rok, to będziemy o tym rozmawiać za rok, bo, bo te, tak jak życie pokazuje, jak życie nauczyło również i mnie, rok to jest taki duży, taki duży przedział czasowy, że może się wydarzyć tyle niespodziewanych rzeczy, że nie ma sensu nawet planować ani gdybać to, co będzie za rok.
To do zobaczenia w Plus Lidze.
Do zobaczenia.